Cześć pracy rodacy, sobota. Ja nic nie nagrywałem, trochę mi się tutaj porobiło w życiu, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zacznę od tego, że Justyna pojechała do Polski w zeszły poniedziałek, znaczy w ten poniedziałek, co był, no, czyli w zeszły. No i jestem na razie słomianym wdowcem, najprawdopodobniej zobaczymy się dopiero w grudniu, ale jest wszystko między nami dobrze. No na razie jesteśmy tak po prostu ustawieni oboje, że na razie będziemy sobie ze sobą się, będziemy dojazdowo widzieć. No dobra, ale jest dobrze, jest dobrze. Druga rzecz. Córka będzie u mnie. W każdym miesiącu mieszkała przez 2 tygodnie. Chciałbym opowiedzieć wam, jak to się stało, ale to się nie nadaje do publicznego wywlekania. Dlatego nie będę o tym gadał, ale jest duży plus, że będę miał z nią większy kontakt, dłuższy kontakt. I mnie holenderskiego trochę nauczy porządnie gadać. No i mam zajęcie też po pracy zająć się córeczką moją kochaną. Także mówię, nie mówię, o, co się stało i się nie pytajcie, bo nie ma sensu. Nie będę o tym opowiadał, bo to nie ma żadnego, absolutnie żadnego sensu. Trzecia rzecz. Jest praca cały czas. Gdzie tu jest? O, muszę uciekać, bo tu mi samochód jedzie. Praca cały czas jest, tam na razie w szklarni nie nagrywam, bo nie chcę tam sobie bruździć za bardzo. Opuszczamy już czubki zerwane i takie teraz trochę monotonne to jest, bo leci się tymi haczykami, tylko opuszcza, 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 opuszcza. Do pracy jeżdżę rowerem cały czas, słuchajcie. Już ja to liczę, nie? To jest tak jak kurczę nałogowcy coś tam odstawią, papierosy czy alkohol i liczą w dniach, ile to już czasu nie palą albo nie piją. To ja liczę, ile już dni dojeżdżam do roboty. Jest to 18 dzień. 18 dzień. Ani razu nie jechałem samochodem. Dzisiaj zmokłem jak normalnie kura, ale wiecie, najgorsze było to, że mnie oczy zalało strasznie. Okulary kurde, brudne, znaczy nie brudne, mokre. Gdzieś mi się aż mi w oczach mieniło.
Tą kurtkę, tam wspominałem, kupiłem razem z Justynką. Kupiłem w Kringlopie, po wypraniu i tak dalej, wszystko. To jest pierwsza taka kurtka, która w ogóle nie przepuszcza syfu żadnego. W ogóle nie jest koszulkę, którą miałem na sobie, była tylko troszeczkę przepocona, wiadomo. Ale najważniejsze jest to, że ten deszcz, który padał, naprawdę to nie padał, lał, nie spowodował, że ta kurtka cokolwiek przepuściła. No po prostu jest zajefajna, no już nie. A nawet powiedziałbym, że zajebista. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć? Jadę teraz majtki małej kupić, bo muszę wyposażyć sobie szafę na jej przyjazdy. Nie chcę być zależny od innych osób. A stać mnie jeszcze na to, żeby być niezależny. No i ten. Ma swój pokój u góry, duży, taki potężny, ma swoje łóżko. Do szkoły. Aha! Kupiłem jej rower. Chciałem jej kupić rower, bo miałaby problem z dojazdem do szkoły. Do szkoły ma tutaj ode mnie 5 kilometrów, a tam od siebie, gdzie mieszka, ma ponad 10 kilometrów. Także kupiłem jej rower. W zeszłą sobotę śmignęliśmy szybko do tego. Najpierw chciałem używkę jakąś znaleźć dla tej mojej maluszki, ale nie było, no i ten. I w końcu dałem się namówić tam przez sprzedawcę, nie? Tam się nie targuję, ja nie lubię się targować. Za 500 jurków naprawdę fajny rower, taki kurczę, ona będzie rosła razem z tym rowerem, no. Albo rower będzie rósł razem z nią. Nie, nie, on nie będzie rósł razem z nią. Tak więc 500 euro dałem. Trochę mnie tam gól skoczył, nie? Bo takie mnie wydatki przyszły w ostatniej chwili. Jeszcze tam dołożyłem się do jej wyprawki chyba 260 euro. Także jednorazowo tam 800 trzeba było wydać, ale nie będę na moją córkę żałował ani na jedną, ani na drugą. Nie po to się zachorowuję, żeby sobie pieniądze odkładać na konto i tak dalej. Ale widzę, że ona jest szczęśliwa tutaj ze mną, u mnie i tak dalej. Ma będzie dobrze. Co tam jeszcze? Jadę teraz jej gacie kupić, bo tak jak mówiłem, nie ma gaci. Dwie pary tam przywiozła ze sobą, ale chyba z 7 biustonoszy, chociaż nie wiem po co. Tak, żeby panią nie rozjechał. No i co, na razie wszystko. Idę do sklepu. W sklepie nie będę latał z kamerą, bo nie ma, bo nie lubię. Także na razie. Cześć.
Jakiś dres kupiony, żarcie kupione. A, trochę wydałem, ale niedużo, nieistotne. Mała se tam leży w łóżku, mówi, że chyba na drzemkę pójdzie, tam ma ten swój pokój, ale jakoś się nie wysypia, ona też to przechodzi gdzieś tam wewnątrz głowy. No nieprzyzwyczajona, no od 2000, można powiedzieć, 18 roku przebywało mnie tylko co weekend, <laughs> co dwa weekendy tam z różnymi przemieszczeniami, no a teraz, ale wszystko będzie dobrze tam. W szkole też już o tym wiedzą, że będzie ode mnie dojeżdżała i tak dalej, i tak dalej. Także na razie wszystko jest tak pozałatwiane, żeby było jak na największym plusie, a nie na minusie, żeby mała tego za bardzo nie odczuwała. A myślę, że będzie wszystko ok tam. Pilnuję z lekcjami, bla, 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 wszystko, wszystko, wszystko. No, ona jeszcze jest w okresie takim, wiecie, ma 12 lat skończyła, a wszystko przed nią, wiecie, jak hormony buzują u takich małolatów, zresztą sam byłem małolatem i wiem, jak u mnie hormony buzowały. No, ciekawe, co to będzie się działo. Ale wszystko przed nami. No i co, pogoda taka w kratkę, raz pada, raz nie pada. No i co tam? No teraz akurat ładna się pogoda zrobiła, no jak wracałem z roboty, to lało jak z cebra. Ej, ten. Sorry, sorry, że się zawiesiłem, muszę tutaj trochę na ulicę popatrzeć, bo ruch jest taki troszeczkę dziwny. A tu zaraz mnie taki duży samochód przejedzie. On jak odpala auto, to mniej więcej tyle spali, co ja jadę teraz do sklepu i z powrotem. Nie, to żartuję. Może trochę więcej. A potem idę jeszcze z Elizą, może da się nagrać. Wczoraj pozwoliła sobie zdjęcie zrobić nawet, no. Może da się nagrać, powiem, że to, co zarobię na filmiku, to będzie dla niej, to będzie chętna. Jest taka chytra i sknera jak ja. No ma coś ze mnie, chociaż nie. I charakter ma jeszcze po mnie. No, ponoć. No i może grzyby się pokażą w końcu tutaj, w Holandii. Bo się popadało, jest ciepło. I tu patrzę, już jadę akurat koło łączki i patrzę, co tutaj mamy. Jak to śmieci, myślałem, że to grzyb. A to śmieci jakiś. A tu muszę z Elizą zaraz pójść. No może nie zaraz, no ale tam za godzinę jest taka łączka. Nie wiem, czy to będzie kamera obejmie. Czekajcie. To ją ustawię, będzie przez boczne okno widać wszystko.
Jest taka, nie łączka, pole, przepraszam. Jest pole, gdzie kwitną, ale nie tulipany. Jest po prostu przepięknie to wygląda. Jakieś lilie. Zwróćcie uwagę tutaj, widać? Widać. A tam nie wiadomo jak wejść, bo z Justynką chciałem tam wejść i cholera, jakieś rowy melioracyjne są dookoła i nie da rady. A przeskoczyć nie przeskoczymy, bo już nie te lata. A jeszcze nas, kurde, zatrzymają i tak dalej. Dobra, będę zawracał, jadę tam do tej malutkiej mojej. A gdzie ja jadę w ogóle? Aha, już dobra, już wiem gdzie. A dobra, to sobie tu pojadę. I se zawrócę. No i jutro jeszcze co mam, wypad na basen, ale ona chce tylko z koleżanką zostać. Mówi, tato, zawieź mnie i odbierz mnie. Ja mówię, tak zrobię, co tam ratownicy są. Nie? A niech się bawi, niech trochę tam się wyluzuje, odstresuje. Tak. I uje, wszystko na uje. Żeby było dobrze. A ty mnie na czołówkę, facet, nie jedź, bo tu błoto mam, samochód se wybrudzę, no. Muszę trochę przyspieszyć. Dawno tędy nie jechałem. Ogólnie chciałem wszystkich pozdrowić serdecznie, pozdrowić wszystkich z Myśliborza, wszystkich ze Skarżyska, którzy oglądają tutaj z Hoogerheide, z Halsteren, z Bergen op Zoom, kto jeszcze, kto tam jeszcze? Wszystkich, wszystkich, którzy tutaj, no z całej Polski tam wiem, że i z Wielkiej Brytanii, i kurczę z tego, z Irlandii, ze Szkocji, z Hiszpanii, z Norwegii, z Portugalii, ze Szwecji już mówiłem? Mówiłem. Z Finlandii, jeszcze z tego, z Kampezuny, czy jak to tam się nazywa, no ale pozdrawiam wszystkich, no tak sobie teraz pierdzielę, żeby dokończyć ten film jakoś. Trzymajcie się, postaram się coś tam nagrywać cały czas. Cześć.